Siemanko wszystkim, z tej strony Kamil. Zapraszam Was na spacer po peronie stacji przystanku osobowego Pisary. Jak widać, ponownie jestem w Małopolsce. Będę jeszcze w tym roku przynajmniej dwa razy i na pewno jeszcze coś staram się nagrać. I proszę bardzo, od razu ze startu. Proszę bardzo. Peron jest usadowiony na palach, tak jak widać, betonowych.
Mamy godzinę dziesiątą dziesięć. Byłem tu już troszeczkę dużo wcześniej, ale że niestety słońce nie chciało współgrać, to pierwsze godziny odpuściłem. Coś tam nagrałem wcześniej, bo jestem od godzin porannych. Dlaczego? To też dowiecie się, bo tak jak mówię, jeszcze przynajmniej dwa razy planuję tutaj być u siebie w rejonie. W tym roku zobaczymy, może jeszcze coś więcej będzie. Jest na delikatnym łuku stacja, przystanek osobowy Pisary. Jesteśmy na linii E trzydzieści, czyli e, Katowice, e, Przemyśl, bo, e, a dokładnie to jesteśmy na odcinku Katowice-Kraków. Jak widać, jestem na peronie drugim. Proszę bardzo. Widok w stronę Krakowa. O właśnie, dlatego nie, nie nagrywałem częściowo z godzin porannych, a paręnaście ciekawych pociągów poszło, bo widziałem, gdyż słoneczko. Teraz już jest ok. Mam do godziny około szesnastej, czyli sześć godzin czasu. Przechodzić na drugi peron nie będę, nie ma sensu, gdyż idziemy wzdłuż. A tak jak mówię, liczę, że coś ciekawego wpadnie. Jeszcze oprócz tego, co widziałem, że jechało. Cóż, mówi się trudno, tak? Nie zawsze pogoda współgra. Gdyby od rana było yy, troszkę bardziej pochmurnie, yy, pochmurno, to pewnie bym skakał po peronach. Tak to mówię. Odpuszczę sobie, dlatego że i tak pod słońce nic nie będzie widać. Wszystkie nagrania, zdjęcia będą naświetlone.
Więc zobaczymy, co teraz wpadnie na szlaku. Jak widzieliście, od wejścia na peron, ponieważ mogę <laughs> Wam powiedzieć jedną rzecz, już raz go właśnie nagrałem z samego rańca, też jechał w stronę Krakowa, ten impulsik, więc wracał. Dobra, doszliśmy do końca. Ja dziękuję Wam za wspólny spacer. Teraz idę zobaczyć, co my tam będziemy mieć w rozkładzie. Osobowe jak osobowe, bardziej pośpieszne. Jak widać, ruch jest dość solidny. Pozdrawiam wszystkich.